To, co zaraz usłyszysz, nie pasuje do tego, co mówi Kościół, ale to są prawdziwe słowa Jezusa. Jezus ostrzegał przed czymś, czego dziś większość ludzi nie dostrzega. Nie chodzi o ceremonię, o modlitwy czy tradycje. Chodzi o prawdę, którą ci, którzy rządzą światem, próbują ukryć od wieków. Oni nie boją się ludzi, oni boją się Jezusa. Bo prawdziwe słowa Jezusa ujawniają coś, co burzy ich władzę, ich kontrolę, ich iluzję bezpieczeństwa. Jezus mówił o władzy, ale nie takiej, jaką rozumie świat. Mówił o władzy serca i sumienia. Mówił o tym, że każdy człowiek może zobaczyć prawdę, jeśli tylko odważy się poszukać. I właśnie to ich przerażało. Elity zawsze potrzebowały tłumu posłusznych ludzi. Ludzi, którzy wierzą w zasady narzucone z zewnątrz, którzy nie myślą samodzielnie. Prawdziwe słowa Jezusa uwalniają myśl i sumienie. Uwalniają od strachu, a wolny człowiek to ktoś, kogo nie da się kontrolować. Jezus mówił jasno: nie bądźcie jak ci, którzy na pokaz modlą się, ale nie rozumieją, co czynią. Nie idźcie za tymi, którzy chcą, abyście byli tylko ciałami wykonującymi polecenia. To nie są słowa dla wygody. To ostrzeżenie. Elity wiedziały, że jeśli ludzie naprawdę je zrozumieją, ich system władzy zacznie się rozpadać. I dlatego od początku próbowano je ukryć, zmienić, przekręcić. Ale to nie wszystko. Jezus nie mówił tylko o tym, jak być wolnym duchowo. Mówił też o tym, jak działa świat, który znamy. O pieniądzach, o władzy, o manipulacji. O tym, jak bogaci i potężni rządzą ludźmi, karmiąc ich iluzjami, fałszywymi prawdami i religijnymi rytuałami. Kto posiada złoto, ten posiada władzę nad tłumem. To nie jest cytat wprost, ale sens tych słów przewija się w jego naukach. Jezus pokazywał, że prawdziwa władza nie tkwi w tytułach ani w armiach, lecz w zdolności kształtowania umysłów i serc. I właśnie dlatego elity nienawidzą prawdziwego Jezusa. Bo nie chodzi o krzyż, nie chodzi o Kościół ani o tradycję. Chodzi o prawdę, która uwalnia. Prawda, która pozwala ludziom widzieć to, co naprawdę dzieje się za kulisami władzy. Prawda, która demaskuje kłamstwa, obłudę i manipulacje. Jezus ostrzegał: nie dajcie się zwieść tym, którzy nazywają się przywódcami, a w sercu mają tylko własną chciwość. Zastanów się nad tym, kiedy myślisz, że wiesz, co jest dobre, a co złe. Jezus mówił, że musisz patrzeć głębiej. Musisz patrzeć poza to, co widzą inni. Nie każdy, kto mówi, że idzie za mną, idzie za mną naprawdę, te słowa nie straciły na aktualności. Przeciwnie, dziś, w świecie pełnym propagandy, manipulacji i medialnych kłamstw, nabierają jeszcze większego znaczenia. Ale to dopiero początek. Jezus mówił jeszcze mocniej o tym, jak ludzie tracą swoje dusze nieświadomie, podążając za tymi, którzy oferują wygodę i bezpieczeństwo kosztem prawdy.
Łatwo jest karmić ludzi iluzją, trudniej obudzić ich sumienie. To zdanie mogłoby streszczać całą filozofię, którą elity próbują ukryć. I właśnie dlatego nigdy nie chcieli, aby jego prawdziwe słowa były znane. Jezus nie stworzył ruchu politycznego, nie szukał władzy nad światem. On przyniósł prawdę, a prawda zawsze zagrażała tym, którzy mają władzę nad ludźmi bez ich wiedzy. Jeśli naprawdę słuchasz Jego słów, zaczynasz rozumieć, dlaczego historia pełna jest prób zamiany Jego nauk na coś, co pasuje do systemu. Dlaczego przekręcano i tłumiono te nauki przez wieki. I teraz uwaga, bo to jest moment, który zmienia wszystko. Jezus powiedział coś, co wielu przerażało bardziej niż śmierć. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale bójcie się tego, który może zniszczyć duszę. Elity wiedziały, że mogą kontrolować ciało ludzi. Mogą kontrolować pracę, majątek, prawa. Ale duszę nie. I dlatego tak nienawidzą prawdziwego Jezusa. Bo Jego słowa pokazują, że władza, którą posiadają, jest iluzją wobec prawdziwej siły człowieka, który widzi i rozumie. Ale to jeszcze nie wszystko. Jezus mówił dalej, ostrzegał przed tym, jak łatwo człowiek może zostać oszukany, jak subtelnie kłamstwo wnika do serca i umysłu. I w tym miejscu zaczyna się naprawdę głęboka prawda, którą elity chcą ukryć do dziś. Jezus mówił, że prawda jest niewygodna, bo wymaga odwagi. I właśnie to przeraża tych, którzy żyją w cieniu władzy i pieniędzy. Elity wiedziały, że prawda jest jak ogień, jeśli raz zapali się w sercu człowieka, nie da się go zgasić. Kto szuka prawdy, znajdzie wolność. Te słowa Jezusa nie są tylko sentencją. To ostrzeżenie i nadzieja w jednym. Nadzieja dla ludzi, ostrzeżenie dla władców. Ale władcy świata nie chcą ludzi wolnych. Oni chcą posłusznych. Jezus mówił o tym wprost. Niech was nie zwiedzie pozór świętości i słów pięknych na pokaz. Spójrzcie na czyny i na serca tych, którzy wam przewodzą. To słowa, które powinny zmienić spojrzenie na wszystko, co dziś wydaje się normalne. Bo większość ludzi ufa tym, którzy mają tytuły, którzy noszą szaty władzy, którzy mówią o Bogu, a w sercu mają tylko własną chciwość. Jezus ostrzegał przed systemem, który manipuluje ludźmi poprzez religię, tradycję i strach. Strach jest narzędziem tych, którzy chcą was kontrolować, mówił. I to jest sedno tego, dlaczego elity go nienawidzą. Bo jeśli człowiek przestaje bać się, zaczyna myśleć, zaczyna dostrzegać prawdę. A prawda zawsze burzy ich władzę. I tutaj pojawia się kolejny haczyk. Jezus mówił nie tylko o władzy i manipulacji, ale też o tym, jak łatwo człowiek może stać się własnym wrogiem. Nie szukajcie wrogów na zewnątrz, jeśli w sercu nosicie fałsz, mówił. Elity wykorzystują to, że ludzie są sami dla siebie największymi więźniami. Kiedy ludzie boją się myśleć, kiedy wątpią w siebie, wtedy władzę łatwo utrzymać. Jezus dawał narzędzie do wyjścia z tej pułapki. Prawdę i zaufanie do Boga w sobie, a nie w systemie.
Ale Jezus szedł jeszcze dalej. Mówił o bogactwie, władzy i sławie w sposób, który dziś wielu z nas może szokować. Nie możecie służyć Bogu i pieniądzom, powiedział. To zdanie jest proste, ale niszczycielskie dla każdego systemu, który opiera się na kontroli ludzi poprzez ich majątek i pozycję. Elity wiedzą, że kiedy człowiek zrozumie, że prawdziwa wartość nie tkwi w tym, co posiada, władza tracona jest natychmiast. I tu wkracza kolejny mocny punkt. Jezus uczył, że każdy człowiek ma w sobie zdolność widzenia prawdy i stawania się wolnym, niezależnie od systemu i ludzi dookoła. Królestwo Boże jest w was, mówił. To nie są puste słowa. To oznacza, że każdy człowiek może zobaczyć manipulację, może dostrzec kłamstwo, może rozpoznać, kto naprawdę chce jego dobra, a kto własnej władzy. Ale elity nienawidzą tego najbardziej, bo jeśli ludzie zaczną widzieć prawdę, jeśli zaczną rozumieć słowa Jezusa, żadna propaganda, żadna religia narzucona z zewnątrz, żadna władza nie utrzyma ich w posłuszeństwie. I to jest powód, dla którego przez wieki próbowano ukryć, zmienić i manipulować jego naukami. Jezus był zagrożeniem dla każdej struktury władzy, która opierała się na strachu i niewiedzy. A teraz moment, który wstrząsa najbardziej. Jezus mówił o tym, co dzieje się, gdy człowiek odkrywa prawdę. Ci, którzy wam przewodzą, będą was nienawidzić. Będą mówić, że kłamstwa są prawdą, a prawdę nazwą herezją. To ostrzeżenie skierowane nie do władców, a do nas, do tych, którzy chcą szukać prawdy. Każdy, kto próbuje iść ścieżką prawdy Jezusa, doświadcza oporu, krytyki, a czasem nienawiści ze strony tych, którzy boją się utraty kontroli. I w tym miejscu rozumiemy, że to, co dzisiaj nazywamy władzą, kontrolą i polityką, to tylko powierzchnia. Prawdziwa bitwa dzieje się w sercach i umysłach ludzi. Jezus przyniósł narzędzie, dzięki któremu można zobaczyć manipulację i wyzwolić się spod niej. Dlatego elity go nienawidzą, dlatego przez wieki starano się go zgasić. Ale pamiętaj, Jezus zostawił jasną drogę. Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma oczy, niech widzi. To nie są słowa religijne ani symboliczne. To instrukcja do działania, do życia w prawdzie. A prawda, jak mówił, zawsze znajdzie drogę, nawet jeśli elity próbują ją ukryć. I zanim przejdziemy do kolejnej części, pamiętaj, prawdziwa siła Jezusa tkwi w tym, że Jego słowa dają wolność każdemu, kto chce ich słuchać. A wolny człowiek to człowiek, którego nie da się kontrolować. I to jest właśnie powód, dla którego elity zawsze próbowały go zdusić. Ale w kolejnym odcinku pokażemy, jak te prawdy działają dzisiaj, w świecie pełnym manipulacji, mediów i ukrytych struktur władzy. Jak jego słowa, które wydają się sprzed wieków, wciąż demaskują system, który trzyma ludzi w niewoli.